Dzień dobry. I cóż, minęło 20 tygodni, odkąd zacząłem nagrywać codziennie filmiki, w których staram się dzielić z Państwem moimi, nie wiem, myślami, doświadczeniami i staram się przekazywać tę filozofię na własnym rozwojowym, że tak powiem, przykładzie staram się przekazywać podejście do życia polegające na dążeniu do pełnej akceptacji poprzez całkowitą obserwację wszystkiego, co jesteśmy w stanie odnotować w naszej świadomości, czyli de facto wszystkiego, co jesteśmy w stanie doświadczyć. I poprzez jakby akceptację tej rzeczywistości, którą jesteśmy w stanie zaobserwować. W jaki sposób szukanie w sobie takiej klarowności kierunku naszego naturalnego rozwoju, tak bym to określił. I cóż, i nie chcę jakoś tutaj jeszcze wybiegać z oceną tego wszystkiego, chociaż taką jedną z ewidentnie snujących się po mojej głowie myśli jest to, że jakkolwiek dalej oczywiście są te wahania nastroju u mnie, są te tendencje z jednej strony do bycia zdemotywowanym, depresyjnym smutasem, a czasami do tego, żeby nafukanym o 4 w nocy mieć 30 pomysłów takich, że trzeba to zacząć od razu robić i tak dalej. Dalej są te jakby wahania nastroju, natomiast one są takie mam coraz częściej przekonanie, są one coraz łagodniejsze i w każdym momencie tak naprawdę jestem w stanie mniej lub czasami później, czasami wcześniej przypomnieć sobie, że okej, to jest rzeczywistość, która jest moją rzeczywistością w danym momencie, pokontemplować nad nią, zaakceptować i nie zatracać się w tym, że rzeczywistość jest nie taka, jakbym sobie ją wymarzył, tylko po prostu okej, no taka jest, trudno i zastanawiam się, co robić dalej w takim sensie, czyli nawet jeżeli nie jest kolorowo, to coraz mniejsze jest ryzyko zatracania się w tej sytuacji takiego, nie wiem, kilkudniowego cugu polegający na tym, żeby sobie dać ulgę i jakby ulgę i to tak naprawdę zakopuję się coraz bardziej w tych moich problemach, tylko coraz częściej potrafię, kopiąc już sobie czasami taką lekką dziurę pod sobą, zauważyć, ej, co ty robisz, po co ci ta łopata, człowieku? I jakby potrafię się jorgnąć, bo tak jak przypominam, to cała esencja tak naprawdę tej drogi Buddy, że tak powiem, polega na tym, żeby się jorgnąć. Cokolwiek się nie dzieje, się jorgnąć, że to się dzieje w danym momencie, bo czasami na takim autopilocie przestajemy myśleć nad tym, co się dzieje, tylko to robimy po prostu tak kompletnie bez świadomości tego, co się dzieje.
I na tym autopilocie bardzo często potrafimy się zatracić, a nawet jeżeli się nie zatracamy, tylko, nie wiem, stajemy się stabilni w tej mocnej przeciętności lub gorzej czasami, no to tak naprawdę nie mamy możliwości pełnego przeżywania naszych chwil, naszych doświadczeń. A chyba właśnie tego przeżywania zarówno sobie, jak i Państwu przede wszystkim życzę, nie? No i jakby coraz częściej potrafię się jorgnąć, że kopię sobie grób, czy po prostu dół pod sobą i po prostu przestaję kopać w tym momencie i jakby okej, nawet jeżeli głupio mi jest, że jestem powiedzmy po kostki w jakimś dole przez siebie często wykonanym, to po prostu przestaję kopać i wychodzę z tego dołu. Czasami potrzebuję jakby na to troszeczkę czasu, żeby gdzieś, nie wiem, podskoczyć czy coś takiego. Wiadomo, metaforami tutaj staram się operować. Natomiast tak jak mówię, no jestem w jakimś sensie w sytuacji życiowej, w której gdzieś tam, już starając się jakoś nie chwalić czy coś takiego, ale w dosyć młodym wieku czuję się powiedzmy spełniony w jakiejś tam swojej dziedzinie życia. Gdzieś po tym pojawiło się takie problemy, że dalej mam tą energię i muszę ją jakoś skierować, że tak powiem, i często przez to tak naprawdę pojawiają się tendencje do powiedzmy uzależnień. I zdecydowanie ta droga Buddy, jak ją sobie tutaj przed chwilą roboczo nazwałem, zdecydowanie w zasadzie z każdym kolejnym dniem przypominam sobie i coraz bardziej jestem przekonany, że to jest droga, którą chcę iść i niezależnie od okoliczności życia moich czy czyichś, uważam, że to jest najbardziej efektywna droga, jeżeli chcemy mieć drogę prowadzącą do szczęścia, do takiego autentycznego szczęścia na co dzień, nie polegającego na zalepianiu dziur poprzez kolejne, czy to używki, czy wszelkiego rodzaju używki, tak bym to określił, nie? I cóż, i w zasadzie z jednej strony cieszę się, że to w jakimś sensie w swoim życiu odkryłem i cieszę się, że mam się tym z kim dzielić, w takim sensie, że jakby będąc blisko, nie będąc blisko rozwoju, ja czuję, że czuję się troszeczkę bardzo, znaczy troszeczkę bardzo, czuję się osamotniony na pewno, nie? Coraz trudniej mi znajdywać, a w zasadzie nie zdarza się to praktycznie, że coraz trudniej mi znajdywać jakiegoś takiego, nie wiem, mentora, że ja bym się chciał go tak kogoś pytać, takiego wzorca, do którego ja chcę dążyć, dościgać kogoś czy coś takiego. Natomiast jakby i tak będąc blisko rozwoju, czyli będąc blisko osób, którzy też mając jakieś problemy, no każdy tak naprawdę ma jakieś problemy, nie? Ale będąc ludzi, którzy chcą się rozwijać właśnie w sposób taki autentyczny, nie polegający na zastępowaniu jednej kompulsywnej aktywności w drugą i takiego nie wiem, jakby to powiedzieć, no, szukania jakby autentycznej prawdy o sobie, tak bym to nazywał i w ten sposób jakby się rozwijać. To jeżeli jestem blisko takich ludzi, to ja też jest to stymulujące dla mojego rozwoju i dlatego też się cieszę i dlatego dziękuję Państwu, że Państwo są tutaj ze mną. I cóż, i zastanawiałem się dzisiaj, w którą stronę tak naprawdę chcę kierować jakby w kolejnych, że tak powiem, czasach te filmiki. No i tak uznałem, że przede wszystkim, żeby oddać szacunek Wam, fani serialu Jestem Budda Człowieku, ale też jakby, żeby szanować wasze, nie wiem, żeby szanować wasze, to czego, wasze oczekiwania, może nie oczekiwania, to wiadomo, że tutaj bardzo staram się odchodzić od oczekiwań, ale od może wizji tego, w jaki sposób ten kanał i jakby moje gadki, czy cokolwiek mogłyby być pomocne. To chciałbym poprosić o feedback, jak to się mówi. W sensie takim, że powiem tak, będę bardzo wdzięczny za... To nie do mnie. Będę bardzo, bardzo wdzięczny za wszelkie, nie wiem, komentarze czy wiadomości, w których mógłbym się dowiedzieć, co wartościowego znajdujecie jakby w tych filmikach, jakby co jest istotne, co sprawia tak naprawdę, że chce wam się to oglądać, ale również takie rzeczy, które może nie odpychają, ale mogłoby tego nie być, albo mogłoby być coś lepsze, co w przyszłości, tak inaczej, może czy było coś takiego, że znaczy wiem, że były takie przypadki, ale jeżeli się dowiem, że ich było więcej lub że ich nie było więcej, to też dla mnie będzie istotna informacja. Czy są tacy ludzie, jeżeli są, to bardzo chętnie też bym się o tym dowiedział, którzy dzięki tak naprawdę tym filmikom jakby spróbowały medytacji w jakimkolwiek wydaniu, czy to po prostu obserwując sobie naturę, czy cokolwiek innego, czy naprawdę tak jakby zamykając oczy i po prostu obserwując swój oddech, obserwując doznania w swoim ciele, obserwując to, co się pojawia w umyśle z momentu na moment. Czy ta praktyka była jakoś jednorazowo, czy bardziej zdyscyplinowana, czy przyniosło to jakieś korzyści, czy nic to nie dało, cokolwiek. Bo co jeszcze?
Tak naprawdę cokolwiek przychodzi Tobie, drogi słuchaczu, widzu, nawet bym powiedział, do głowy, to bardzo chciałbym wiedzieć o tym, bo tak naprawdę o ile jakby ja, to nie jest coś takiego, że jak mi powiecie, żebym nagle robił szpagaty, to zacznę robić szpagaty i to nie tylko dlatego, że nie potrafię zrobić szpagatu, nie? Tylko ja jakby jest tam jakaś we mnie duża, myślę, doza niezależności i ja wiem, co chcę robić i to będę chciał robić. Natomiast chciałbym wziąć pod uwagę to, w jaki sposób też się mogę przydać innym ludziom. Tym, co i tak chcę robić, co i tak będę robił, to myślę, że mogę dzięki temu być jeszcze bardziej pomocny, jeszcze więcej dawać z siebie, a tak naprawdę dzięki temu, że w jakimś sensie czuję się spełniony i czuję się szczęśliwy poprzez odkrycie, powiedzmy, takiej drogi, która dostarcza jakiejś tam dawki szczęścia, prawdopodobnie na tyle dużej, na ile to jest możliwe na danym etapie życia, to chciałbym tego szczęścia jakby się nim dzielić jak najbardziej, bo jak to się mówi, jak się dzieli szczęście, to jest ono mnożone. Także cóż, no jakby w poszukiwaniu tego, żeby lepiej służyć w jakimś sensie, żeby lepiej móc się dzielić, bo również mi to sprawia szczęście, sprawia mi to dużo radości, to chciałbym, żebyście mi Państwo pomogli pomagać również, nie? No i z góry dziękuję za wszelki odzew, a tak jak mówię, zastanawiam się nad nowymi formatami, że tak powiem, nowym formatem w zasadzie filmików. I jakby bardzo chętnie wezmę pod uwagę wszelkie może nie wiem, czy sugestie, czy po prostu to, co sprawia, że Wam się jakby część filmików podoba, czy nie podoba. Także no, z góry dziękuję za wszelkie takie informacje. Na pewno wszelkie takie skargi i zażalenia wezmę pod uwagę i mam nadzieję, że jeszcze długo, jeszcze dużo filmików powstanie właśnie tutaj z kanału Jestem Budda Człowieku. No, a póki co bardzo dziękuję za uwagę w dniu dzisiejszym. I cóż, chciałbym życzyć miłego wieczoru i wszystkiego dobrego.